Jest weekend. I zaraz wam powiem, co będziemy robić w ten weekend. Ale najpierw zabieram was do
Acapulco, domani è tutta un'altra vita.
Acapulco Beach to jedyne takie miejsce nad Zalewem Wiślanym, a my mamy to szczęście, że do Suchacza mamy naprawdę blisko. Odbywają się tutaj imprezy muzyczne, koncerty, dyskoteki, niedzielne potańcówki, a nawet karaoke! Ale na plaży, jak to na plaży, można też plażować, odpoczywać i się opalać, a oprócz tego dobrze was tutaj nakarmią. Pizza prosto z pieca, albo hamburger, a może frytka do tego. Co byś nie wybrał, będziesz zadowolony, kolego. Za tydzień odbędzie się tutaj koncert pięknych i młodych, niedługo później SK Summer City, więc obserwujcie profil Acapulco Beach na Facebooku, żeby nie opuścić więcej takich imprez jak ta. Wake up, bo w sobotę o godzinie 9 otwiera się nowe studio tatuażu. Otwiera się przy ulicy Zamkowej 31. No i nie zaśpijcie, bo dla pierwszych 30 osób czeka 30% zniżki. Studio otwarte jest przez cały tydzień, od poniedziałku do niedzieli. Zawsze możecie wpaść na konsultację, która jest darmowa. Darmowy może być też tatuaż, jeżeli weźmiecie udział w konkursie, który znajdziecie na Instagramie i na Facebooku. Studio spełnia wszystkie wymogi bezpieczeństwa i higieny, a to ważne. A do tego przy takiej obsłudze miło i szybko minie wam czas. Ja się decyduję. Pamiętajcie, że tatuaż powinien być przemyślany i może być to forma pamiątki. Ja to robię po to, żeby pamiętać, <laughs> gdzie spędziłam ten weekend. Wracam dokończyć moją dziabę, ale jeszcze tylko 4 razy, a szósty tatuaż będzie darmowy. W sobotę w Centrum Handlowym Ogrody odbędzie się akcja, o której musicie wiedzieć. Jeżeli w sobotę w godzinach od 11 do 19 wydacie tutaj 200 zł na maksymalnie dwóch paragonach, no nie oszukujmy się, co to jest 200 zł, to wymienicie te paragony w tym miejscu na atrakcyjne nagrody. Między innymi na kartę podarunkową do wykorzystania w ogrodach lub na dwie wejściówki, by zwiedzić dostępną tu wystawę pająków. Lub na zestaw herbat ze sklepu Czas na Herbatę. No to co, jak sobota, to tylko do ogrodów.
W tę sobotę obieramy kierunek na bulwar Zygmunta Augusta, bo popłyniemy w rytm muzyki. Koncerty na scenie rozpoczną się o godzinie 16:30. Obchody Dni Morza rozpoczną się od występu Młodzieżowego Domu Kultury. Następnie rozgrzeje Was zespół Atlantyda, a o godzinie 18:30 scenę opanują przepiękne dziewczyny, bo odbędą się tutaj wybory bursztynowej Miss Polski. Następnie usłyszycie Martynę Waszuk, później mój ulubiony zespół Trzy Majtki. A o godzinie 21 popłyniemy z DJ-em Kosą. W tym samym czasie imprezę umilać Wam będą azjatyckie smaki, bo odbędzie się tutaj na bulwarze festiwal azjatycki. To znaczy, że coś sobie podjemy. W sobotę dalej odkrywamy tajemnice elbląskich kamiennic. Przy okazji miło spacerując z przewodnikiem PTTK oprowadzi Was Mirosław Kowalski. Spacer rozpocznie się w sobotę o godzinie 10 pod bramą targową. Centrum Sztuki Galeria L. Zapraszam na twórcze spotkania, na których poznacie kształt wody. Jest to impreza towarzysząca właśnie trwającej tu wystawie pod tytułem Flow. Udział w warsztatach mogą wziąć dzieci od 10 roku życia, dorośli, ale trzeba się zapisać. Warsztaty odbędą się w niedzielę o godzinie 12. Życiem się ciesz, to moja dewiza, ale jest to także myśl przewodnia niedzielnego koncertu w Bażantarni. W ramach letniego salonu muzycznego usłyszycie recital literacko-kabaretowy. Odbędzie się on w niedzielę o godzinie 17 przy muszli koncertowej, a wy wchodzicie za darmo. Ale do Bażantarni to ja już Was zapraszam o godzinie 14, bo tam odbędzie się spacer, podczas którego odkryjemy tajemnicę naszej pięknej bażantarni. Rozpocznie się on na polanie w Bażantarni, a zakończy tak, byście zdążyli na ten koncert w muszli koncertowej. Mam cynk, że w niedzielę o godzinie 16 dziedziniec Galerii L zostanie opanowany przez rozbójników. I już po raz ósmy zapraszają na spektakl plenerowy. Rozbójnicy na ulicy jest to impreza dla całej rodziny, bo będzie bardzo kreatywnie, warsztatowo i przyjemnie. Udział jest zupełnie darmowy, bezpłatny, więc zabierz dzieci i żonę pod pachę i tu wpadajcie. Musir zaprasza Was do gry. Gry miejskiej, która łączy bieg na orientację z rozwiązywaniem zagadek. Gra rozpocznie się w niedzielę o godzinie 12 pod bramą targową, gdzie będzie również biuro zawodów. Czy się stoi? Czy się leży? Wolny weekend się należy. Bawcie się dobrze. Cześć!